Witaj. Nazywam się Paweł Orleański i z wielką przyjemnością opowiem Ci o możliwościach, jakie kryje w sobie ten niezwykły telewizor. Lubię trochę poleniuchować po ciężkim dniu pracy. Dlatego telewizor Samsung Smart TV jest dla mnie idealny. Notebook, dysk zewnętrzny, pendrive, aparat fotograficzny i kamerę cyfrową mam zawsze pod ręką. Nawet jeśli nie mam. To telewizor Samsung Smart TV pilnuje ich za mnie. Za chwilę opowiem Ci, jak to się wszystko dzieje. Wszystko za sprawą jednej bardzo ciekawej aplikacji AllShare. Daje nam ona możliwość bezprzewodowego przesyłania zdjęć, muzyki i filmów pomiędzy urządzeniami takimi jak smartfon, notebook, aparat cyfrowy, kamera wideo, a telewizorem, odtwarzaczem Blu-ray i kinem domowym. Aby przesłać pliki bezprzewodowo z Twojego notebooka, zainstaluj aplikację AllShare ze strony www.samsung.pl. Aplikacja wyszuka wszystkie dostępne na Twoim komputerze zdjęcia, muzykę i filmy, a Ty zadecydujesz, jakie urządzenia będą miały dostęp do tych zasobów. Na podobnej zasadzie możesz wysłać pliki ze swojego smartfona. W telefonie dostępne są dwie funkcje: przesyłanie bezpośrednio ze smartfona oraz wykorzystywanie telefonu do przeglądania zawartości urządzeń domowej sieci i wysyłanie ich do telewizora Samsung Smart TV. Pamiętaj, że dostęp do wszystkich urządzeń masz zawsze z poziomu telewizora Samsung Smart TV. Dzięki temu nie musisz szukać swoich urządzeń wtedy, kiedy ich potrzebujesz. Ale na tym nie wyszedłeś najlepiej. Ale nie, to już bardzo fajnie, super. Jestem pewien, że Samsung Smart TV dostarczy Ci mnóstwa niezapomnianych emocji i wrażeń. Życzę wspaniałej zabawy i mówię do zobaczenia. Trudno dziś wyobrazić sobie jakiekolwiek urządzenie multimedialne bez pilota. A ponieważ otaczamy się coraz większą liczbą różnych elektronicznych zabawek, to mamy niejednokrotnie przed sobą kilka pilotów. A to nie jest wygodne, ale możemy tego uniknąć. Telewizor Samsung Smart TV posiada funkcję NNet+, dzięki której wszystkimi urządzeniami Samsunga połączonymi kablem HDMI możesz sterować jednym pilotem. NNet Plus jest to funkcja, która pozwala nam na sterowanie innymi urządzeniami Samsunga, wykorzystując tylko jednego pilota. Uruchomisz nim wszystkie niezbędne funkcje. Wybierając przycisk Narzędzia Tools na pilocie, w oknie wybierz NNet Plus. Tu wyświetlą Ci się wszystkie urządzenia podłączone do telewizora Samsung Smart TV. Jestem pewien, że Samsung Smart TV dostarczy Ci mnóstwo niezapomnianych emocji i wrażeń. Życzę wspaniałej zabawy. Do zobaczenia.